Komórki MSC po raz pierwszy zostały odkryte w szpiku kostnym i to właśnie komórki z tego źródła były początkowo aplikowane u pacjentów i są bardzo dobrze poznane. Dzisiaj natomiast wiemy z bardzo wielu badań prowadzonych na całym świecie, że komórki MSC można izolować także z innych tkanek, tkanek bardziej dojrzałych, z tkanki tłuszczowej, jak również z galarety Whartona, która jest z kolei tkanką bardziej pierwotną, wczesną rozwojowo i komórki takie również można stosować dla celów terapeutycznych. Oczywiście komórki izolowane z różnych tkanek będą różnić się nieco swoimi właściwościami biologicznymi. I tak w badaniach wykazano między innymi, że komórki ze sznura pępowinowego, jako te bardziej wczesne rozwojowo, izolowane właśnie tuż po porodzie z tkanek poporodowych, są mniej immunogenne, zatem będą mniej stymulować układ immunologiczny biorcy przeciwko takiemu przeszczepowi, jak również cechują się większą zdolnością do proliferacji, jak również do różnicowania się w porównaniu do tych komórek MSC z tkanek bardziej dojrzałych, co stanowi pewną przewagę, jeśli chodzi o potencjalne zastosowania takich komórek w aplikacjach terapeutycznych. Efektywność w zasadzie wszystkich terapii z zastosowaniem różnych populacji komórek macierzystych, w tym również oczywiście komórek MSC, zależy w dużej mierze od właściwego ich podania w miejsce uszkodzenia tkankowego. I prowadzonych jest obecnie bardzo wiele badań, które mają na celu zoptymalizowanie właśnie takich właściwych, efektywnych, optymalnych metod czy dróg podania komórek, w tym komórek MSC, tak aby osiągnąć jak najlepszy efekt terapeutyczny. I oczywiście w zależności od uszkodzonego organu czy też tkanki stosuje się różne metody podania komórek macierzystych, w tym podania dożylne, które bazują o aktywność migracyjną takich komórek, że one dotrą same do miejsca uszkodzenia tkankowego, jak również stosuje się podania domiejscowe, które są bardziej efektywne, jeśli chodzi o retencję takich komórek i potem i zasiedlanie już tych uszkodzonych tkanek. I w celu właściwego dostarczenia komórek macierzystych do uszkodzonego organu, do uszkodzonej tkanki potrzebna jest niewątpliwie bardzo duża wiedza kliniczna ze strony lekarza, który aplikuje takie komórki, jak również wiedza biologiczna dotycząca właściwości podawanych komórek, w tym między innymi ich zdolności do migracji i również zasiedlania uszkodzonych tkanek.
Zaletą stosowania komórek MSC, którą potwierdza szereg badań światowych, jest możliwość ich zastosowania w tak zwanych podaniach allogenicznych, czyli pomiędzy różnym dawcą i biorcą, co wynika z ich stosunkowo niskiej immunogenności. I w badaniach wykazano, że komórki MSC wykazują niską ekspresję tak zwanych antygenów zgodności tkankowej klasy pierwszej, nie wykazują także ekspresji antygenów zgodności tkankowej klasy drugiej, co mówiąc prosto powoduje, że komórki te nie stymulują silnej odpowiedzi immunologicznej ze strony biorcy i co umożliwia w związku z tym przetrwanie tych komórek w tkankach, a następnie podjęcie przez nie działań terapeutycznych. I co więcej, wykazano, że komórki MSC, w tym w szczególności ze sznura pępowinowego, wydzielają szereg czynników tak zwanych antyzapalnych, czyli wyciszających aktywność układu immunologicznego gospodarza, jak również działają bezpośrednio hamująco na różne komórki układu immunologicznego, w tym na limfocyty T biorące udział w dużej mierze w odpowiedzi przeciwko przeszczepowi. Zatem niewątpliwie można mówić o pewnym uprzywilejowaniu immunologicznym komórek MSC. Komórki MSC należą do grupy najbardziej bezpiecznych komórek, jeśli chodzi o terapie komórkowe, w porównaniu oczywiście do innych populacji komórek macierzystych, co potwierdza blisko 1000 badań klinicznych z udziałem kilku tysięcy pacjentów prowadzonych na całym świecie. I oczywiście należy pamiętać o tym, że bezpieczeństwo podania komórek macierzystych, bez względu na to, czy są to komórki MSC, czy inne populacje komórkowe, w przypadku każdego pacjenta to jest absolutny priorytet, zarówno w przypadku badań klinicznych, jak i w przypadku eksperymentów leczniczych. I tutaj podania, i należy mieć taką świadomość, odbywają się w pełnym reżimie prawnym, z udziałem doświadczonego personelu klinicznego, po przygotowaniu komórek, takich jak na przykład namnożone komórki mezenchymalne, jako indywidualnego leku dla każdego pacjenta. To jest pod pełnym nadzorem farmaceutycznym, gdzie te komórki są przygotowywane w laboratoriach certyfikowanych laboratoriach GMP. I dotychczasowe badania wskazują na wysokie bezpieczeństwo takich terapii, ale oczywiście jak w przypadku każdego leku, także w przypadku terapii komórkowych nie można wykluczyć jakichś rzadkich efektów niepożądanych.